Hello, Matura students. Witam maturzyści. Today we are working on reading comprehension and more specifically, we are filling in the gaps. Uh, but in this specific task, not only uh, grammar is important, but spelling too. Um, witam Was na kolejnym spotkaniu. Dzisiaj dalej pracujemy na, na bazie e, czytania ze zrozumieniem, a bardziej szczegółowo mówiąc, uzupełniamy luki. Jednakże pamiętajcie, że w tym ćwiczeniu ważna jest nie tylko poprawność gramatyczna, ale również ortograficzna, więc musicie naprawdę do, poprawnie pisać. Okay? Uh, so, I will read the instruction for you. E, przeczytam Wam instrukcję. Przeczytaj tekst, uzupełnij każdą lukę dziesięć jeden do dziesięć trzy jednym wyrazem, tak aby powstał spójny i logiczny tekst. Wymagana jest pełna poprawność gramatyczna i ortograficzna wpisywanych wyrazów. Okay, so I, I am giving you um, two, maximum three minutes, so stop the video and come back to me after you have done it. Daję Wam maksymalnie trzy minutki. Zastopujcie wideo i wróćcie do mnie, aby sprawdzić e, swoje odpowiedzi. I suppose you are ready, so uh, let's read the text and let's check the answers. No to myślę, że jesteście wszyscy gotowi. Przeczytajmy tekst, sprawdźmy odpowiedzi. And of course, let's explain the answers too. No i oczywiście będziemy wspólnie tłumaczyć każdą z odpowiedzi. Read with me to practice the pronunciation. Czytajcie ze mną, aby ćwiczyć wymowę. Underwater cabinet meeting. Some time ago, there was an unusual government meeting about the problem of global warming. Uh, the Maldivian president and eleven ministers dived three point eight meters below the sea surface. Meet at tables underwater. They were uh, there with diving instructors, were hired to make sure that everybody was safe. Okay, so let's pause here. Zatrzymajmy się tutaj i przetłumaczmy. Let's translate this extract into Polish. Przetłumaczmy ten fragment na język polski. Jakiś czas temu em, doszło do takiego nadzwyczajnego rządowego spotkania na temat globalnego ocieplenia. Malediwski prezydent oraz jedenastu ministrów zanurkowało trzy przecinek osiem metra poniżej powierzchni morza.
spotkać przy stołach pod wodą. Okay, so what are we to say here in Polish? Co my mamy tutaj powiedzieć po polsku? Um, Malediwski prezydent i jedenastu ministrów zanurkowało, aby się spotkać przy stołach pod wodą. So how to say it in English? Jak to powiecie po angielsku? The Maldivian president and eleven ministers dived three point eight meters below the sea surface to meet at tables underwater. So you just need one word, to meet under tables underwater. So if you want to say, jeżeli chcecie powiedzieć, żeby się spotkać, uh, you say to meet. If you want to say, uh, zanurkowali, żeby zobaczyć, uh, you say, mówicie, they dived to see. Uh, if you want to say, um, jeżeli chcecie powiedzieć, zatańczyli, żeby się poczuć lepiej, you say, they danced to feel better. Um, if you want to say, oni zjedli, e, żeby um, nie czuć się głodnymi, you say, they ate not to feel hungry, okay? Mm, oni porozmawiali, e, żeby e, poczuć się przyjaciółmi. They talked uh, to feel friends, all right? Uh, so the first is done, and let's uh, carry on. Uh, they were there with diving instructors were hired to make sure that everybody was safe. Uh, so in Polish, oni byli tam z instruktorami e, nurkowania, którzy byli wynajęci, aby upewnić się, że każdy e, był bezpieczny. Którzy zostali wynajęci. So if you talk about people, you have uh, two alternative answers. You can say uh, they were there with diving instructors who were hired uh, to make sure that everybody was safe, or they were there with diving instructors that were hired to make sure that everybody was safe, okay? Uh, so if you talk about people, if you say którzy, you say who or that. To jest kobieta, która mi pomogła. This is a woman who helped me. This is a woman that helped, helped me. Okay?
To jest przyjaciel, który był ze mną cały czas. That is a friend who has been with me all the time. Or that is a friend that has been with me all the time. All right? And let's continue. Uh, the politicians were dressed black diving suits and were wearing masks and oxygen tanks, using white boards and hand, hand signals to communicate. They spent half an hour on the seabed. The president hopes the event will remind people about the dangers of climate change. Uh, okay, so in Polish, politycy ubrani byli w czarne stroje do nurkowania. So uh, the answer is banal. Uh, odpowiedź jest banalna. The politicians were dressed in black uh, diving suits and were wearing masks and oxygen tanks. Czyli byli ubrani w czarne stroje do nurkowania i, i mieli na sobie e, maski i butle tlenowe. Używając białych tablic i sygnałów ręcznych do komunikowania, spędzili pół godziny na dnie morza. Prezydent ma nadzieję, że to wydarzenie przypomni ludziom o niebezpieczeństwach zmiany klimatu. Okay, so I hope that uh, you have learned how to do this particular task, uh, what is the most important doing that task, and I hope that your answers have been correct. Uh, mam nadzieję, że zrozumieliście, jak realizować tego typu zadania. Mam nadzieję, że Wasze odpowiedzi były poprawne. Uh, if uh, they were, I am very uh, satisfied. Jeżeli tak, to jestem bardzo zadowolona. Thank you for today's meeting and see you next time.